Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale Samsung Galaxy Z Flip trzy pięć G, czyli składak od Samsunga, którego miałem okazję trochę się nim pobawić, potestować. E, jakie są moje wnioski, jakie są uwagi, co mogę wam o nim ciekawego powiedzieć, czy jest to telefon warty polecenia, nie warty, w jaki sposób się do niego odnosić, czy to jest coś fajnego, niefajnego. No dobra, zacznijmy chyba standardowo od jego wyglądu. No cóż, jest to na pewno jakiś taki, e, powiew nowości gadżet. No kiedyś mieliśmy składane smartfony, teraz mamy, e, składany smartfon taki, no cóż, otwierany jak jakiś, e, tusz do, o, nie tusz, ja nie jestem kobietą, ale cienie, no tego typu takie coś, co kobiety myślę, że może im się to podobać i może być to dla nich fajne. I wydaje mi się, że ten telefon właśnie w taki sposób trzeba chyba odbierać. Bardziej jakiś taki gadżet, nie do końca, e, że tak powiem, smartfon, który no, miałby robić wszystko i potrafić wszystko i w ogóle, e, być najlepszym smartfonem, bo chyba moim zdaniem nie jest. Dobra, co mamy? Mamy ten wyświetlacz, który, e, teoretycznie możecie obsługiwać ten smartfon właśnie otóż to bez używania praktycznie otwierania go, więc zobaczycie sobie tu jakieś powiadomienia, informacje. Wystarczy dwa razy na niego tapnąć, jak ktoś dzwoni, to oczywiście też dostaniecie info, więc no pod tym względem jest to na pewno jakiś fajny feature, który się przydaje. E, samo rozkładanie smartfona, wydaje mi się, że chodzi ono dosyć ciężko. Jedną ręką nie jest to jakieś łatwe. Tutaj na przykład osoby, które no nie posiadają jednej ręki, też takie się zdarzają. E, myślę, że nie będą miały zbytnio wygodnego otwierania tego smartfonu. E, czytnik linii papilarnych, który w nim jest, e, jest aktywny, jest, jest dosyć wolny jak na, na, na dosyć drogi i topowy smartfon. No dobra, jeszcze raz. No, może nie za każdym. No. No w sumie jest szybki, ale, ale działa trochę dziwnie, bo jeżeli macie go w trybie wybudzenia, nie zawsze właśnie on tak jakoś ogarnia. No ale dobra, jest, jest spoko. Jest rozblokowanie też twarzą, e, które no nie za bardzo. Muszę gdzieś tam bardzo gdzieś daleko smartfon odsunąć, chociaż no, no zależy jeszcze jaki kąt się gdzieś tam strzeli, e, i się go ogarnie, więc no też jest ok, powiedzmy. E, głośniki, które mamy, jest test głośności, możecie zobaczyć, jak ten smartfon, e, głośno gra, no spoko, dają radę, nie jest źle. E, sam ekran, no, na pewno trzeba nadmienić to, że no niestety widać i to bardzo to, co tutaj się dzieje, czyli po prostu no to zagięcie, no nie da się go ukryć, że jest i tak dalej. E, jest pokryte ono folią, która działa. Telefon, który już na pewno przeszedł wiele rąk i powiem wam, że nawet nie jest porysowana ta folia. Jest ona w całkiem dobrym stanie moim zdaniem. Jedyny problem jest taki, że na krawędziach po prostu niestety łapie się brud, czyli kurz i tak dalej. Nie wygląda to zbytnio idealnie. Problemem też jest, jeżeli chcecie na przykład grać i chcecie coś odswipenąć. Tutaj sama budowa tego zawiasu powoduje to, że No niestety nie jest to idealne, jeżeli chodzi o swipe'owanie, gdzieś tu palce się blokują. Trochę mnie to denerwowało, więc no to takie, no wiadomo, kompromis między wyglądem tego smartfona, jak on ma działać, a, a funkcjonalnością. No tutaj wszystko jest tak zabudowane, zablokowane, że jeżeli cokolwiek robicie, to raczej nic tam wam żadnego brudu nie wpadnie. Myślę, że pod tym względem e, tutaj to Samsung na pewno ogarnął dobrze i to fajnie, mówiąc krótko, działa. Sam ekran nie jest jakiś taki turbo jasny. Hmm, hmm. Mój egzemplarz nawet chyba nie osiągał wartości, które tutaj deklaruje producent. No, przy okazji możecie zobaczyć, jak szybko działa czu-, czujnik światła, jeżeli chcecie, macie go ustawioną jasność adaptacyjną, no to jasność minimalna jest naprawdę turbo ciemno, turbo jasna, jak widać. No, jest on w miarę, w miarę, w miarę wyraźny, fajne kolory, ale no mógłby być jeszcze troszeczkę jaśniejszy moim zdaniem chyba, ale no cóż, no jak na składany smartfon i tak jest całkiem nieźle. No już mamy Androida dwunastkę na niego. Trochę się tam rzeczy pozmieniało, może jakiś osobny film przygotuję, co tam nowego w Androidzie dwunastym, no ale e, ogólnie jego działanie, no Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem, no niestety e, budowa tego smartfona powoduje to, że też dosyć się grzeje, więc robi się niestety ciepły i czasami można to później odczuć, jeżeli chodzi o jakiś throttling, tego typu tematy, więc nie zawsze to idealnie działa. No, e, w speed testach jest szybki, ale nie najszybszy, no tak to trzeba ująć, ale ogólne, ogólne działanie jakichś takich, e, jakichś dziwnych, e, przycięć i tym podobnych rzeczy, e, w normalnym użytkowaniu nie uświadczycie. Zresztą on też tak bardzo się nie nagrzeje, jak normalnie z niego korzystacie, no chyba że będziecie ciągle coś, e, nagrywać, robić zdjęcia, grać dłużej, no to na pewno go poczujecie, chociaż no szczerze mówiąc granie na składanym smartfonie, no można, można, jest film z grami, ale czy to jest takie wygodne? No w sumie też można sobie trochę ten ekran, e, podgiąć i się nim pobawić. No wiadomo, każdy robi to, co lubi, ale pograć też zasadniczo się da. Głośniki są stereo. Fajny plus, że ten jeden gra do przodu, no to ten z boku jakby jeszcze były tutaj, to jakieś takie składanie idealne byłoby spoko. Fajne, fajne opcje. Oczywiście jest ten pasek boczny, no to standardowo. W sofcie, jeżeli chodzi o, o Samsunga, no to praktycznie mm, to, co zawsze jest w Samsungu, nie ma tutaj jakichś, e, nie wiadomo czego, co bym wam mógł, e, tutaj pokazać. No praktycznie standardowy, e, Samsung, no więc pod tym względem ok. E, brak ładowarki, co mnie trochę denerwuje, no niestety tak to tutaj sobie Samsung wymyślił, więc jej niestety nie uświadczycie. E, bateria też nie jest za duża, więc telefon dzień to tak maks, czasami nawet może po wieczór trochę moim zdaniem, e, tego papu już zabraknąć, więc no, hmm, oszczędzajcie go. E, taka moja sugestia, jeżeli chodzi o, e, temat związany z baterią. Myślę, że następny ważny, e, aspekt to są zdjęcia. No jak one wychodzą? Powiem wam, że spodziewałem się czegoś więcej, e, hmm, po tych zdjęciach.
A nie jest jakoś tak idealnie. Jeszcze w ten standardowy i szeroki kąt i te pierwsze powiększenie ok, już większe, no to wiadomo, ciężko. W dobrych warunkach oświetleniowych zdjęcia, powiem Wam, że nawet mi się podobają. Mają zrównoważone, jeżeli chodzi o balans bieli, aparaty, bo często już ostatnio to widzę w niektórych dziwnych smartfonach, że jakby kolory między aparatami się różnią. Tu jest w miarę ok. Nawet wieczorową porą niektóre zdjęcia da się zrobić fajne, ale już e, jakieś zoomy te, tego typu tematy, no to w ogóle już nie, nie wyjmujcie go w nocy. Nie jest tak idealnie. Wydaje mi się, że S dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden Ultra robiły fajniejsze fotki. Tutaj no jest trochę gorzej, chociaż cenowo jest drożej, więc no trochę się dziwię, że nie jest tak idealnie jak, jak w poprzednim modelu. Znaczy, no może nie w poprzednim. No, nie miałem poprzedniego Z Flipa, ale chodzi mi o serię S, więc no, no jest troszeczkę gorzej niż moim zdaniem w S dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden Ultra, no ale na tle innych smartfonów tak jest spoko. Zresztą zobaczcie sobie cały film odnośnie zdjęć, tam jest ponad dziesięć minut fotek, które nacykałem, możecie sobie je posprawdzać, zobaczyć, no więc wtedy na pewno sobie coś tutaj samemu e, powiecie. No, według mnie mogłoby być lepiej, no ale jest jak jest jak jest. No na pewno funkcjonalności jeszcze odnośnie samego softu niektóre aplikacje możecie po prostu korzystać z tego złożonego ekranu, czyli tak jak w przypadku aparatu. Problem jest taki, że tych aplikacji nie ma za dużo, głównie jakieś Samsungowe rzeczy, a takich od niezależnych deweloperów, no to słabo, nie jest to jeszcze wspierany ten temat, więc no cóż, tak to wychodzi, mogłoby być trochę, trochę lepiej w tym temacie, zobaczymy w przyszłości, chociaż no z racji tego, że no składanych, no teraz Huawei, w którym nagrywam ten film, wypuścił swojego składaka, no Oppo ma dużego składaka Huawei podobnego do tego, no czy coś będą rozwijane tego typu apki, no to zobaczymy, czas pokaże. Hmm, praktycznie tyle, łączność, dzwonienie i tak dalej, wszystko bezproblemowo moim zdaniem. No i co, dla kogo jest ten smartfon? No myślę, że tutaj bym powiedział, że to jest bardziej temat czysto gadżeciarski, czyli dla kogoś, kto no po prostu szuka czegoś, co będzie bardziej gadżetem, czymś fajnym, który jest złożonym małym telefonem niż takim smartfonem do codziennego użytku, ale ktoś może się skusić, może być chętny, chociaż trochę, trochę głośno to wszystko działa. Przy złożeniu to pewnie może słyszycie, może nie. Na pewno plus jest taki, że no ten ekran nie da się za bardzo porysować, bo tutaj macie wszystko oddzielone, znaczy się tu są takie bumperki na rogach i nie da się po prostu złożyć tego ekranu tak, żeby on się w jakiś sposób porysował. No cóż, fajny gadżet. Dla mnie? Nie, ja bym się chyba nie zdecydował. Leci do mnie Fold trójka, posprawdzam go sobie. Może będzie ciekawszy. Na Z Flipa raczej nie dla mnie, ale jeżeli ktoś lubi gadżet, można być z niego zadowolonym, ale no troszkę baterię bym jeszcze wydłużył w nim, to by już w ogóle było fajnie, więc e, takie no pozytywne i niepozytywne wrażenia moim zdaniem.
Jest dużo fajnych, no właśnie w ogóle pierwszego jego otwarcie, że to się zagina, no to był, był bajer. Fajnie mi się to podobało, trochę sobie poklikałem, na pewno wiele razy pootwieram i powiem wam, że no ten ekran wytrzymuje. To na pewno jest no nie do zajechania jak na razie. A na pewno tych, szkoda, że nie ma właśnie jakiegoś licznika, albo gdzieś jeszcze się nie do tego nie, nie doszedłem, jaki jest licznik właśnie ilości otwarć. Gdybym gdzieś to mógł sprawdzić, to by było fajnie zobaczyć, ile to wytrzymuje realnie. No ale cóż, no fajny, fajny bym powiedział bajer, chociaż nie dla mnie. Tak bym to podsumował. Tyle. Jest cała playlista odnośnie niego, możecie zobaczyć różne filmy z nim związane. No i cóż, zapraszam, zerknijcie. A o Z Flipie moim zdaniem tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!